Siemaneczko, witam was w kolejnym filmie. W dzisiejszym odcinku spróbujemy objeżdżać ziemniaki. A czemu spróbujemy? No bo ten mój obsypnik to jest taki kurde trochę uklejony, poklejony, byle jaki. Nie jestem z niego zadowolony. Miałem robić przez zimę konkretną maszynę porządną do formowania redlin, ale nic z tego nie wyszło. No i mam taki coś. Taki coś robione na szybko w zeszłym roku, żeby no objechać te ziemniaki. Niestety w tym roku będzie to samo. Jest to troszkę kiepski patent. Nie wiem jak to. Co by z tym zrobić, żeby to udoskonalić? Sprawdzimy. Jademy, zrobimy próbę. Obejrzymy jak to robi, co do poprawy. To chyba trzeba trochę skręcić od razu. Tu są luzy na podnośniku, no i on nie idzie równo. Ewentualnie będę musiał pomyśleć, jakieś łańcuchy tutaj dać, żeby równo po prostu pracowało. Zobaczymy jak to wyjdzie w praktyce. Dobra, chyba będzie. Próba number one. Do 60 dosiedać tylko, do się wejść tylko z lewej strony, bo z prawej wywalili zamek. I chuj, niepotrzebny jest z prawej strony zamek. Trzeba uważać, żeby do opony to nie wlazło, ale nie. Nie ma szans. Dół. Już po objeżdżaniu. Normalnie urwało kopaczka całą, patrzcie. Pękło. I co? <laughs> Jadymy na serwis. Pospawać.
I jadymy tu jeszcze raz. Za głęboko weszło chyba. Chyba za głęboko weszło. No ale tu nie ma regulacji właśnie głębokości i dupa. Albo na maks głęboko, albo wcale. No a też jest skała. Jakby coś popadało, to może by było inaczej. Albo najpierw spróbować na dwa razy to jechać. Najpierw płytko, a potem głębiej. Albo na dwa. Odpadła druga kopaczka. Czyli trzeba jechać na serwis już. <laughs> Zrobimy taki mały przerywnik, pokażę wam, jak wygląda kukurydza. Jest nierówno. Nie rośnie równo tak jak powinna, ale czym to jest spowodowane, ciężko jest mi stwierdzić. Zobaczcie, tu jest większo, tu jest mniejszo, tu jest większo, za niedługo zakryje rzędy. Tu znowu jest mniejszo. Taki trochę nierówne to jest, ale ciężko mi jest ocenić, czym to może być spowodowane. Tutaj też poszło przed siewem 3 tony wapna na hektar i jak widać kukurydza zero oznak, jakieś tam niedobory fosforu, żeby fosfor był zablokowany. Nic takiego nie widać. O, tutaj kolejny plac, kaj ta kukurydza jest mniejsza. Tutaj wszystkie tutaj braki, które są, to jest przez to, że przeryły mi to dziki. Dziki mi to przeryły i kukurydzy nie ma po prostu.
To jest pole drugi rok po ugorze. Później będzie pszenica, jeszcze jedna dawka wapna i myślę, że się poprawi. Teraz pójdą tutaj odżywki z Dr. Green. Dokładnie to Dr. Green kukurydza i jeszcze zastanawiam się, czy dodać Dr. Green Energy albo Dr. Green Start. Zobaczę, jak tam moje stany magazynowe. O, tu dzik przeszł, jest ślad dzika. Bo to jest tak, no, w niektórych miejscach ostatni moment, w niektórych nie. Dopóki nie zakryje rzędów, to można wjeżdżać. I wczoraj popadało, u nas trochę popadało, także kukurydza powinna ruszyć, a jak jeszcze dostanie odżywka, no to będzie jej jeszcze lepiej startnąć. A tutaj mam przygotowane te właśnie odżywki. Jest to Dr. Green kukurydza, nawóz dolistny. Do tego pójdzie jeszcze 5 kg siarczanu magnezu i będzie to tylko jeden zabieg mikroelementami w kukurydzy. Dr. Green kukurydza daje 2 kg na hektar i to w tyle. No w zeszłym roku też był jeden wjazd. Zostało mi jeszcze trochę Dr. Green Start, ale tego nie będę dawał. Pojadymy samym Dr. Green kukurydza. A oprysk dzisiaj w nocy, bo są straszne upały. Jest normalnie parno, duszno. Wczoraj było 30 stopni, dzisiaj 27. Jakieś burze nadają, ale według radaru nas to ominie. Odejści drugi, ale co się stało? Zaczęło padać. Normalnie 60 chyba, albo ta awaria przywołała deszcz. Masakra. Mam teraz podwieszone na łańcuchach, pospawane. Mam nadzieję, że to się nie urwie. Ale za iść ciut głębiej. Tak by już to było. Dojademy se do końca. Są takie fale tylko tego deszczu. No szkoda. Ale dobre i to, choć już to pora kropel nawet. Chociaż to nic nie dało, jedynie ten kurz może trochę zwilżyło. Dobra. Tak. Czyli wsadzimy to do tej dziury. Zobaczymy, jak będzie robić teraz. Mało.
Jeszcze jedno ogniwo. Sam raz teraz. Mam nadzieję, że teraz się nie rozwali. I no, jest różnica. Jest różnica. Myślimy Agatce. Spróbujemy ciut zgłębić. Dwa obroty. Kurwa, co to tak napierdalo?